No cześć kociaku, z tej strony Naruciaka, dziś zaproszę cię na kolejnego vloga i dzisiaj pogadamy o rzeczy, o której by chyba nikt nie pomyślał, że można pogadać we vlogu, czyli pogadamy o książkach. Tak, ponieważ Naruciak czyta książki i nawet je ogląda, ponieważ okładki często są bardzo, ale to bardzo ładne. Czy nie denerwuje was to, że na przykład jeżeli masz lat piętnaście albo trzynaście, to każdy zakłada, że czytać nie czytasz książek? Ponieważ na przykład na moim przypadku ja bardzo, ale to bardzo nie lubię lektur. Często są one bardzo nudne i w ogóle nie da się ich czytać. Dwoma wyjątkami było u mnie Hobbit i Kamień na szaniec, bo te dwie książki się jakoś mi spodobały. Ale reszta to była totalna tragedia, były strasznie nudne, długie, wielkie i nie chciało mi się ich czytać. Ja jednak dostałem jakiś przydomek osoby, która książek nie czyta. A te osoby, które tak mówią, są oczywiście w błędzie. Ponieważ nie wiem jak wy, ale jeżeli ja gdzieś wyjeżdżam, ja na przykład samochodem osiem godzin, moi rodzice są fanami jednak jeżdżenia samochodem gdzieś za granicę, a nie samolotem i w takim czasie jednak mam co robić, a bardziej nie mam co robić. Mam nie mając, ponieważ mam książki i często one są ostatnią deską ratunku w moim przypadku. I bardzo, ale to bardzo lubię je czytać. Od kryminałów Jeffa Abbotta, którego naprawdę bardzo mocno lowciam, ponieważ robi naprawdę zajebiste kryminały. To jest kryminał z akcją i to jest naprawdę coś porządnego. To nie jest taki kryminał jak u Sherlocka Holmesa, gdzie wszystko jest takie suche. To jest naprawdę moc, to jest straszna moc. Przeczytałem wszystkie części, tylko dwie akurat egzemplarze mam w ręce, ale oczywiście jest ich o wiele, wiele więcej. I cholera, za co bym mógł go polecić? Za wielką oryginalność, bardzo ciekawie pisze, przykuwa uwagę. Kurczę, oko mi praktycznie nie ucieka zupełnie. Ale moim problemem z książkami jest, że już tak zboczę z drogi, że często, jeżeli przeczytam książkę, to po dwóch latach o niej całkowicie zapominam. Tak na przykład było w przypadku tych książek. Te książki przeczytałem bardzo dawno, ale to dawno temu. Poleciła mi je kuzynka i to ona czytała takie książki. No, zbyt męskie one nie są. To jest jednak książki dla młodzieży, czyli lowciamy się, nie lowciamy, są wampiry, nie ma wampirów, są wilkołaki. Generalnie takie mocne fantazy specjalnie dla, dla dziewczyn raczej, albo dla gejo, homo, siki, buku, kubusie, Haribo, co? Ale jednak okazało się, że strasznie mi się podobają takie książki. I to nie dlatego, że jestem gejem, bo nie jestem. Dlaczego w ogóle wszyscy uważają, że jestem gejem? Czy ja wyglądam na taką osobę, taką zarażoną, jestem chory? Ja nie jestem chory. <coughs> I tak czytając książki różnych autorów, napadłem na taką książkę Lauren Kate'a, Kate, Lauren Kate, Upadli i potem jeszcze Udrękę i potem jeszcze inne części. I to już mi po prostu ca- całkowicie rozsadziło odbyt. Ponieważ to, jak pisała, było tak ciekawe, że masakra. Na początku jest całkowita nuda w pierwszym egzemplarzu. Przyszła do szkoły z internatem dla osób, które coś tam zrobiły brzydkiego, czyli generalnie była tam trudna młodzież. I nagle się okazuje, że wkracza w całkowity świat fantasy, gdzie są kurcze wampiry i inne takie bzdety. Są anioły i generalnie jest ten motyw aniołów i Anioły, Boże, to nie jest dla chłopaków, a jednak, a jednak mi się to spodobało i strasznie to strasznie polecam. Ale jednak mam swój ulubiony typ książek, jest to postapokaliptyczne. Takich książek, mimo że dużo nie czytałem, uważam, że ten gatunek jest najlepszy, ponieważ jest to najlepsza książka i moja ulubiona, która nazywa się Metro dwa tysiące trzydzieści trzy Dmitrija Glukowskiego. Czytałem wszystkie części oraz potem sequele innego autora tych książek i cholera jasna, jak mi się one podobały, były tak zajebiste, że naprawdę też mi rozsadzały odbyt, jeżeli już mamy mówić o odbytach. Potem, pragnący więcej tego typu książek, natknąłem się na Enklawę i wcale nie było ta gorsza książka. Oczywiście lekko była, oczywiście to nie było to samo co Dmitrija, ale jednak oryginalna historia troszeczkę właśnie na podstawie Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, nawet jest o tym wspomniane, ale to nie zmienia faktu, że dosyć, dosyć krótka i drugiej części już nie znalazłem, bo nie szukałem. I jakoś ten czas mija, wyjeżdżam na jeden, drugi wyjazd. Teraz na przykład mam zamiar przeczytać te dwie książki. Tu dam jeden tytuł, dam jeden tytuł, jeżeli ktoś z was przeczytał, to może od razu mi powiedzieć recenzję, czy w ogóle warto brać te książki na drogę. No i oczywiście mam to, co powinno mnie interesować najbardziej i dlaczego jestem takim zarąbistym youtuberem, ponieważ mam takie choćby dwie książki i jeszcze niektórych krytyka i jeszcze jedną wersję tej książki. I cholera, jeżeli jeszcze Webshows, to ta książka niszczy całkowicie system i tutaj już nie można żartować o żadnym czytaniu w kiblu, ponieważ ona rozpierdala odbyty twój, twój, tamtego i tamtego. I jeszcze druga część, znaczy to jest druga część, pierwsza część tej książki całkowicie zmienia wasze podejście. Oczywiście to jest bardziej dla blogerów, vlogerów, youtuberów, takich osób, które coś tam robią w internecie. Dlaczego? Dlatego to nie jest aż taka popularna książka i mogliście o niej nie wiedzieć. Um, ale, ale nawet dla was, żebyście mieli jakieś rozeznanie, jak to wszystko wygląda, jak wyglądają social media, w których oglądacie moje filmy, innych, innych osób filmy, to takie choćby się coś przydało. Gdybyście wiedzieli na przykład, kiedy dany youtuber chce na was zarobić, a kiedy nie. To jest bardzo mądre, to jest zarąbista książka i bardzo to bardzo ją polecam. A jakie wy książki polecacie? Mówcie o tym na dole, ja się oczywiście musiałem rozgadać, ponieważ jeżeli gadam o jakichś moich zainteresowaniach, to lubię mówić. Tak samo by było, gdybym rozmawiał o grach. No ale proszę bardzo, proszę bardzo, są takie książki, to jest mój typ, ja takie lubię. Jeżeli wy lubicie inne e, lub lubicie te same, to napiszcie na dole w komentarzu. Zachęcam. A teraz wami się, z wami się żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się i pa, pa!